Ej, spokojnie, na oko jest dobrze. Jedziemy. Pianka po kostki, popalona stan, podłoga na piance, panie zrobione mam. Sajgonki w ręce, pięć minut przerwy, dziura w ścianie, taśma, temat zamknięty. Na oko gra, ja to akceptuję. Nie pytaj czemu, ja tak pracuję, pyk, pyk, pyk. Popelina w ruch, krzywo prosto majster, czuję luz. Pyk, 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 pianka robi klik. Remont leci gładko, słychać każdy beat. Na dachu łódka, blacha w dół, no trudno stoi. Lecimy tu, elewacja, kosmos, nie pytaj czemu. Miała być gładka, wyschła galaktyka systemu. Płytki bez soru, bez planu, bez sensu, ale leżą uparte w swoim istnieniu. Spokojnie, to nie temat. Na oko jest dobrze. Pyk, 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 popelina w ruch. Krzywo prosto majster, czuje luz. Pyk, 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 pianka robi klik. Remont leci gładko, słychać każdy beat, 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 pyk, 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 pyk. Popelina w ruch. Krzywo prosto majster, czuje luz. Pyk, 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 pianka robi klik. Remont leci gładko, słychać każdy beat. Ręka w kopię utknęła, bo, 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 bo. To jest ten moment, ten moment. Pod zimą studnia, stara legenda, ktoś krzyczy ciągnij, ktoś mówi czekaj.
Krzywo masz prosto, byleby stało, najważniejsze, że się działo.
Popelina w ruch, krzywo prosto majster, czuje luz. Pianka robi klik, remont leci gładko, słychać każdy beat. Nauko jest dobrze i o to chodzi.